Ścinki, odpady ze stolarni, mniejsze, większe, dla jednych po prostu śmieć, który trzeba wyrzucić, a dla innych materiał, z którego można zrobić ciekawe rzeczy. Dzisiaj pokażę Wam, co my robimy najczęściej z tego typu ścinkami. Zapraszam do oglądania. I tutaj musicie mi zaufać, bo projekt nie jest skomplikowany i tak naprawdę każdy wykona go u siebie w domu praktycznie na każdej maszynie. Za to efekt finalny jest naprawdę bardzo ciekawy, przede wszystkim przyjemny dla wszystkich i dla Was, i dla otoczenia, więc proszę, żebyście się skupili ten raz w roku i zobaczyli, co możemy zrobić z tego typu odpadami.
I oczywiście to, co teraz tutaj widzicie, to jest jedynie garstka tego, co generujemy w skali roku. Skąd są te wszystkie ścinki? Z licznych projektów, które robimy specjalnie dla Was. Są to przede wszystkim stoły, schody oraz inne ciekawe projekty.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Marek, jak ty to robisz? Powiedz mi, tyle drewna
Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Oprócz tych fajnych, ciekawych, praktycznych są też takie bardziej kontrowersyjne. I żeby nie było, ja się nie upieram, że musicie wykorzystywać ścinki dokładnie w taki sposób jak my. Ścinki mogą służyć również do zabawy. Argo. Daj patyczek. Daj patyczek. Daj patyczek. Arguś, daj patyczek. No daj. Oddaj. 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 Z czego pan będzie schody robił? Oddaj. A co jest tak naprawdę najistotniejsze w naszym projekcie na wykorzystanie ścinków drewnianych, bo tak naprawdę nie jest to istotne, jak je wyszlifujecie, jak je ofrezujecie, jak je dotniecie. Dla nas najważniejsze, żeby miały mniej więcej te trzydzieści czterdzieści centymetrów długości, ponieważ wtedy idealnie pasują do naszego paleniska.
Ładuj to.
I myślę, że jest to chyba najprzyjemniejszy sposób na wykorzystanie ścinków drewnianych. Finalnie możemy siąść we własnym gronie, tutaj najbliższych, zjeść tą przysłowiową kiełbaskę, porozmawiać i jak widzicie, drewno jest na każdym etapie naszego życia, łączy nas nawet w takich chwilach jak ta i za to dziękujemy. Czyli drewno jest z nami od samego początku, od projektu, buduje nasze relacje tutaj wewnętrzne, buduje nasze relacje z kontrahentami, z klientami, z firmami zaprzyjaźnionymi. Taką wybraliśmy sobie drogę, będziemy ją kontynuować. Jest to dla nas duża przyjemność.
I chciałbym Wam coś życzyć, aczkolwiek, jak sami dobrze wiecie, są osoby, które lubią i potrafią składać fajne życzenia. Ja do takich nie należę, zawsze mnie to troszeczkę krępuje. Nie wiem za bardzo, co komu życzyć. Podejrzewam, że niektórzy z Was również podobnie mają, więc nie będę Wam życzył tego, co pewnie usłyszycie i tak, czyli zdrówka, pieniędzy, samochodów, bogactwa, wakacji i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym Wam jedynie życzyć, żebyśmy mogli w przyszłym roku spotkać się dokładnie w takim samym gronie ludzi jak w tym roku. I myślę, że to chyba będą najlepsze życzenia. Wszystkiego dobrego, wasze zdrowie, trzymajcie się, cześć.